Ten materiał stał się wiralowy dość szybko. Zwierzę, które widać na filmie, mówi się, że jest parazaurolofem, wymarłym roślinożernym dinozaurem, który żył na obszarze obecnie Ameryki Północnej.
To przynajmniej roślinożerne.
Ale muszę was niestety rozczarować, ponieważ jest to tylko kreacja stworzona na potrzeby parku rozrywki Jurassic World w Chinach. Nie jest to więc klon prawdziwego dinozaura, ale kto wie, może w przyszłości stanie się to możliwe. Naukowcy w rzeczywistości poważnie nad tym pracują. Czy uważasz, że to dobry pomysł, aby przywrócić tego typu zwierzęta?
Nie.
Daj mi znać w komentarzach.
Dlaczego?
Bo nas jedzą.
Numer jeden.
Roślinne można przywrócić.
Poniższe wideo pochodzi ze stycznia dwa tysiące szesnastego roku, w którym mężczyzna
One i tak będą atakować. Bo
Rośliny.
filmuje kilka ptaków w nieznanym miejscu, gdy nagle w oddali zobaczył coś przebiegającego.
terytorium będą się walczyć o terytorium, rozumiesz to? Nie po to matka natura tak zrobiła, żeby teraz e, przywracać takie rzeczy.
Na początku nie wiedział dokładnie, co to było, ale kiedy powiększył materiał wideo, był zszokowany, ponieważ wyglądało
Naprawdę.
A takie, które nie będą ze sobą walczyć, można przywrócić?
to jak stworzenie, które można porównać do zielonego velociraptora.
Na przykład krokodyl.
Rozumiem, że terytorium będzie, będą walczyć o swoje.
Stworzenie wydaje się biec po trawie i w końcu znika z powrotem w krzakach. Reakcje ludzi różnią się dość znacznie.
A krokodyl?
Niektórzy wierzą, że był to prawdziwy velociraptor,
Jeden.
Rozumiem, że terytorium będzie, będą walczyć o swoje.
podczas gdy inni twierdzą, że materiał został zmontowany. Może być prawdziwy, żywy dinozaur uchwycony na kamerze? Co o tym sądzicie? Przy okazji znalazłem też plotkę, że zielony velociraptor miał być widziany w filmie Jurassic World, ale z niewiadomych przyczyn ostatecznie do tego nie doszło. Czy wierzycie, że dinozaury mogą jeszcze istnieć, czy już wyginęły? Dajcie mi znać w komentarzach.
Eee, niektórzy sądzą, że krokodyl to, to jest taki dinozaur.
Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę.
Że zmieni inny swój kształt.
Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które nagraliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał.
A kurę to te, też zniszczyły swoją ewolucję, a kiedyś były dinozaurami.
Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.
Niektórzy sądzą, że, że krokodyl i, i kura to, to są dinozaury, które się skończyły tylko w ewolucji. I to są to nie. Sieć morskich czarwostów.
Dlaczego NASA przestała badać oceany? Czy w głębinach dalej może kryć się megalodon?